Cześć, zabieram Was do Egiptu. Nigdy nie byłam w sezonie. Zawsze mnie straszono. Będzie za gorąco, do Egiptu się nie lata w sezonie. I ja zawsze latałam maj, czerwiec, wrzesień czy październik. I stwierdziłam, nie no kurczę, Karola muszę zabrać w końcu do Egiptu, bo on tego kraju też unikał, bo się nasłuchał, nie wiadomo czego, a ja kocham Egipt, kocham Morze Czerwone, mogłabym tam leżeć w tym morzu po prostu cały czas na brzegu jak syrenka. I powiedziałam nie, lecimy. A jak lecimy, to już po poprzednim vlogu podróżniczym z Tajlandii wiecie, że mam świetnego partnera na podróże, jest to Fly kropka p l. To już jest kolejna podróż właśnie z tą firmą i kolejna udana. Na Fly kropka p l znajdziecie wiele ofert z wielu biur podróży. Przede wszystkim na Fly poradzą Wam, doradzą Wam indywidualnie. Ja wydaje mi się, że doprowadzam konsultantów gdzieś tak do szału, ale tego na pewno nie pokazują, bo ja praktycznie do ostatniego dnia wyjazdu za każdym razem nie mogę się zdecydować. I te panie są tak cierpliwe, powinny, apeluję, wszystkie te panie powinny dostać podwyżki, te, które miały ze mną do czynienia, bo naprawdę jestem trudnym klientem, ale oprócz tego, że są oferty, masa, masa ofert, to jeszcze, uwaga, wiecie już po poprzednim moim wyjeździe, że dodatkowe ubezpieczenie, które pokrywa z góry koszty leczenia, to jest must have, a z Fly kropka p l dostałam lepszą opcję bardzo dobrego ubezpieczenia za niewielkie pieniądze, więc pamiętajcie, żeby z tego też skorzystać.
Lecimy do Egiptu razem z mężem, razem z Fly kropka p l. Woo, tak! Razem z Fly kropka p l byliśmy w Tajlandii razem z nimi. Teraz zobaczmy opcję bliżej, ciepło, moje ulubione morze i no biorę, biorę męża, biorę męża. E, walizka spakowana, bardzo dużo bikini, czyli kompleksów nie zabieramy. Lecimy.
Tym razem padło na Sharm el Sheikh. Też po poradach z Fly, ponieważ chciałam, żeby Karol zobaczył najładniejszą rafę koralową. Ja latałam głównie do Hurgady i myślałam, że go tam zabiorę. Ale po kilku konsultacjach stwierdziłam, nie, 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 nie. Ja też w sumie chcę, chcę zobaczyć coś nowego, więc lecimy do Sharm. I to był bardzo dobry wybór. W sezonie ceny są różne. Generalnie Egipt jest mega korzystny cenowo. W Egipcie trzeba uważać na wybór hotelu, no bo te gwiazdki trochę inaczej odbiegają od tych europejskich. Ja bardzo lubię sieć Pickalbatros. I moim ulubionym hotelem Cały czas zostaje Citadel, e, Peak Albatros Citadel w Hurghadzie. Jeśli lubicie spokojne wakacje w takim luksusowym stylu, to totalnie polecam. I teraz zrobiłam taki myk. Wiedziałam, że Peak Albatros kupił nowy hotel, czyli jeszcze nie jest to cena Peak Albatrosu, czyli dosyć wysoka, no bo dopiero co kupili i dopiero co przechodzi Glow Up. I dlatego wybrałam ten hotel, bo ma jedną z najładniejszych raf przyhotelowych w Sharm. E, I poleciałam do Peak Albatros Golf Resort. To jest hotel, który przechodzi dopiero swój glow up, ale dzięki temu ceny też są dużo korzystniejsze, dlatego odwiedziłam hotel w dużo niższej cenie. Wiem, że będzie powstawał tam aquapark i tak dalej, i tak dalej, ale mi chodziło totalnie o rafę. I co mnie zaskoczyło, to że w tym Peak Albatrosie obsługa była absolutnie najmilsza ze wszystkich hoteli, jakichkolwiek, gdziekolwiek byłam, o różnym standardzie. To mnie zaskoczyło, była przepiękna rafa. Poznałam też rodziny z Polski i zapytałam się, co Wam się podoba w tym hotelu. No bo to jest hotel, który jest niedrogi, budżetowo bardzo fajnie wychodzi. E, jeszcze gdzieniegdzie się dzieją tam remonty, które zupełnie mi nie przeszkadzały, w ogóle nie wpływały na mój pobyt. E, I oni powiedzieli wszyscy zgodnie, jest bardzo sympatycznie, rafa jest przepiękna i spokojnie po prostu spędzają sobie wakacje bezstresowo i bardzo fajne animacje. Więc to są mocne strony, które, o których powiedzieli też inni. Zgadzam się z tym. Uwaga, ja nie znoszę animacji w hotelach. Czy brałam udział w animacjach? Tak. Czy mój mąż został królem aquarobiku? Tak. Ja nigdy nie widziałam mojego męża tak <laughs> szczęśliwego, jak na aquarobiku. Słuchajcie, ja tam się wzruszyłam. On wyglądał tak rozkosznie. Ja nie wiem, czy ja mu tyle szczęścia kiedykolwiek dam, ile dał mu Adam, animator na aquarobiku. Co do rafy, jest przepiękna, ale uwaga, jeśli wybieracie się z rodzinami, a nie do końca wszyscy potrafią pływać, to jest tam mały taki, to jest taki może minus dla niektórych, dla mnie był plus. Zejście jest po drabinkach od razu do głębokiej wody. Jest też zejście takie do chodzenia sobie po kolana w wodzie, ale żeby popływać, trzeba zejść po drabince. No ale dzięki temu mamy piękną rafę, więc coś za coś. Ja, dla mnie to jest ogromna zaleta, ale wiem, że na przykład rodziny z mniejszymi dziećmi mogą mieć z tym problem.
Zobaczcie mi na mojego męża z rana. Bo ja chciałam jechać na wycieczkę rano.
No także, także jesteśmy po śniadaniu. Biedny się zakrztusił jajkiem rano na śniadanie i teraz cierpi. Już lepiej?
Lepiej, już się nie duszę. Egipt mnie dusi.
Nie, z jajko mu wpadło, nie.
Egipt chce mnie się pozbyć.
<laughs> Zakrztusił się na śniadaniu i przeżywa, biedny. E, jedziemy na wycieczkę. Nie wiem, co to będzie. Jest to surprise trochę dla nas.
Co to jest? Już, ale już jest... Y...
Ale czy wiemy, że, że ma być ładnie. I na to liczymy, na pewno Wam wszystko pokażemy. Jesteśmy teraz tutaj w Parku Narodowym i słuchajcie, tam są nasze bociany. Co one tu robią? Nie powinny być teraz u nas, w Polsce. To są jakieś obiboki ewidentne i tam jest cała, cała linia brzegowa w naszych boćkach. Kochanie, dlaczego te boćki są tutaj?
Ponieważ y, już się zima zaczęła w Polsce.
<laughs> Chyba ten lipcopad takim tutaj po prostu dał popalić, że postanowiły <laughs> zostać w Egipcie. Co robimy tutaj?
E, Jesteśmy na grillu tutaj z kolegą sympatycznym. E, Mamy trzy pół godziny do, do jedzenia, więc idziemy do wody. I jest lampa jak...
Cholera. <laughs> Więc tak, ja myślałam, że idziemy jakieś nudne all inclusive, ale to jest better than all inclusive. <laughs> Także dzisiaj mamy grilla i na plaży, a potem, potem już idziemy do hotelu, aczkolwiek wcześniej mieliśmy snurkowanie dwukrotne. Mm, widzieliśmy pęknięcie w ziemi, które wystąpiło po trzęsieniu ziemi i tam jest słona woda. Widzieliśmy mm, taką rzeczkę, która ma chyba z dwa kilometry e, i nie można do niej wchodzić, jest objęta ochroną. E, Przepiękna zatoczka, dwa kilometry, tak, jest objęta ochroną, to jest ważne.
Ma dwa kilometry. Tak.
E, Tu, tutaj wpływają
I wzdłuż tej rzeczki rosną roślinki, które pochłaniają słoną wodę i wypuszczają sól liśćmi.
roślinki. Aha. Tak, czyli jest roślina, która wypuszcza sól liśćmi i, i chyba te drzewa, one rosną tylko tutaj, bo one kiełkują, jak sobie płynie sobie słoną wodą te ziarna, więc to jest bardzo, bardzo ciekawa rzecz.
Tak. Tak. Tak.
I tutaj w ogóle w tym Parku Narodowym mieliśmy jedno, chyba najlepsze snurkowanie ever. Jest niesamowicie, bo jest wielki klif z rafy i tam jest <laughs> tysiąc metrów w dół, a rafa jest taka ładna. Widzieliśmy, widzieliśmy manty. W ogóle manty widzieliśmy tutaj w tej zatoczce, ale
No kurczę, ryb było bardzo dużo rzeczywiście. Pierwsze snorkowanie były duże fale, ale ryb było tak jak tutaj szef powiedział, jak w akwarium, było tego ogromnie dużo. Idziemy do wody właśnie. Pokażę Wam, jak, jak ja wyglądam, jak mój mąż nagra. Jak się rozbierze jak z kap, kapelut, kapci. Cholera wie, kiedy się rozbierze, bo ma problemy techniczne. Ja chcę Wam pokazać mój piękny kostium kąpielowy, ale nie wiem, ile to będzie trwało. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Tak się prezentuję ja. Dzisiaj jest pięknie i posiedzimy dzisiaj dużo w wodzie. Było snorkowanie dwa razy. Ja nigdy podczas snorkowania ani nurkowania nie widziałam tak pięknych po prostu ryb. Widzieliśmy też mantę, w ogóle czego my nie widzieliśmy. Także było pięknie. Idziemy do wody. Jesteśmy już po jedzonku. Karol daje radę.
Ja mogę.
Karol je bardzo mało. Ja jem, ja jem wystarczająco. Mamy jeszcze herbatę w ogóle e, tutaj zaraz Wam pokażę. Jest herbata na naszym, widać tylko mój brzuch. O, jest herbata, będziemy pić herbatę. E, co jest fajne, że właśnie tutaj dzisiaj mogliśmy spędzić cały dzień tak naprawdę w parku. Pierwszy raz spędziłam tak, tak dzień i fajnie, że mieliśmy taką prywatną wycieczkę, bo cała uwaga była na nas, a jak wiecie, ja kocham uwagę. <laughs> Mój mąż potwierdzi. Tak?
Tak?
Potwierdził.
Ten chlebek jest super.
Zobaczcie, jaka ja jestem styrana. <laughs> Jaka spalona. Patrzę, jaka jestem spalona, jak włosy, roz, włosy rozwiany. Wróciliśmy z wycieczki. <laughs> Zaraz się ogarniamy i kontynuujemy ten cudowny dzień, bo dopiero jest jakaś piętnasta?
Nie, czternasta?
czternasta. Tak, a zobaczcie, jakie mamy wielkie łóżko. Kocham takie, ja muszę mieć takie wielkie łóżko. To jak jest z tą pogodą? Czy da się wyżyć w tym Egipcie w sezonie? Oczywiście, że da. W ogóle nie wiem, skąd te straszenie. Nie, jest sucho, nie jest wilgotnie. Wiem, że w Turcji przy tych temperaturach, czy właśnie też w Tajlandii, no i potrafi być to problem dla osób na przykład, które mają problem z oddychaniem właśnie, kiedy jest duża wilgotność i upał. Tutaj ten suchy wiatr, zresztą wiatru było sporo. Zemsta faraona. Ponieważ to był pierwszy wyjazd Karola, ja wiem, że lubię żyć na krawędzi, ale sama jak jeżdżę do Egiptu czy z przyjaciółkami, ja nigdy nie biorę żadnych leków. Generalnie leki biorą zawsze moje przyjaciółki, mówię, w razie czego od nich wezmę, ale zresztą ja nie, nie mam takich problemów. Przynajmniej do hoteli, do których jeżdżę, to nigdy mi się to nie zdarzyło. Natomiast poza hotelami, no niestety bywały różne sytuacje. Tym razem jakoś nas to ominęło, mieliśmy rzeczywiście raz jakąś, no poza hotelem zjedliśmy i rzeczywiście coś tam się zadziało, ale tym razem przygotowałam się. Wzięłam e, dwa rodzaje leków. Jeden lek, e, nie braliśmy wcześniej żadnych e, przygotowawczych i tak dalej, tylko na florę bakteryjną taki lek, który właśnie potrafi zwalczać tę sytuację w jelitach, plus jeszcze Taki już, wiecie, jak się źle dzieje, to żeby powstrzymać to piekło. Także te dwa leki wzięłam, nie mieliśmy żadnych problemów. Nie rekomenduję mycia zębów wodą z kranu. Czy to robię za każdym razem? Oczywiście myję zęby wodą z kranu i nie mam, ale może to kwestia hoteli, nie wiem, albo mojego szczęścia, albo po prostu mocnych jelit. Nie róbcie tego, co ja, aczkolwiek ja takich problemów nie mam. Miałam ostatni raz może z piętnaście lat temu w Hurghadzie. Także wiem, że takie sytuacje są, weźcie leki profilaktycznie, bo nie wiadomo, co się może przydarzyć. Jedzenie w hotelu. Jedzenie w hotelu moim zdaniem było dobre, bardzo dobre nawet. Restauracje tematyczne były troszeczkę, one były bezpłatnie, oprócz japońskiej. I na każdy wieczór sobie po prostu zrobiliśmy tematyczną restaurację i były takie dania, które były bardzo dobre. Aczkolwiek czy przebiły na przykład Cytadelę w Hurghadzie, o której Wam po prostu się rozpływamy wiele razy? Nie. Myślę, że no Citadela to jest też hotel bardziej premium. Tutaj jest bardziej budget friendly, aczkolwiek pamiętajcie, że to jest jeszcze, ponieważ on dopiero został kupiony przez Pickalbatrosa i będzie przechodził glow up i on niebawem będzie <laughs> drogi, więc jak chcecie skorzystać z tej pięknej rafy w niższej cenie, to tak jak mówię, lepiej teraz. Jeśli chodzi o snorkowanie, dla osób, które nie mają sprzętu, zawsze się ten sprzęt znajdzie. Wiadomo, trzeba tam zapłacić z pięć dolarów i sprzęt się znajdzie. Jeśli chodzi tam higienicznie, to uważam, że maski warto mieć ze sobą. Czy się lepiej sprawdzają te całotwarzowe, czy te z rurkami? Yy, osoby na miejscu preferują maski, które są jednak z oddzielną rurką, mówią, że są dużo lepsze. Ja lubię tą pełnotwarzową twarzową ze względu na to, że po prostu ja, mnie bardzo stresuje ta rurka, coś w ustach i, i tak dalej, więc to już od Was zależy. Nie biorę nigdy płetw, zawsze je wypożyczam. Szkoda mi miejsca w walizce. No ze względu na to, że po prostu mam dużo rzeczy, dużo bikini, które oczywiście możecie podziwiać na moim vlogu i też w social mediach, bo jeszcze będę wrzucała więcej rolek, więc ja mam pełną walizkę. Nie ma już miejsca na żadne niestety płetwy, ale płetwy też Wam e, wszędzie wypożyczą. Generalnie z tych takich rozrywek, parasailing czy, czy, czy podobne, ja nie korzystam, ale też ze względu na mój uraz, który doznałam e, wcześniej i boję się wielu rzeczy. Zresztą mam lęk wysokości, więc dla mnie te rzeczy no nie, niestety się nie sprawdzają. Ale mój Karol y, spróbował, był bardzo zadowolony. Pamiętajcie, ubezpieczenie. Ubezpieczenie dodatkowe. Nie piszcie się w ogóle na takie rzeczy, jeśli nie macie wykupionego dodatkowego ubezpieczenia. To Wam od razu mówię. Tak naprawdę ja nie uprawiałam sportów, tylko po prostu szłam sobie tarasem i też mi się przydarzyło, więc y, przypominam, bo ja zawsze olewałam tą sprawę. I biorąc pod uwagę właśnie straty finansowe, jakie bym <laughs> poniosła może na zdrowiu, gdybym nie miała tego ubezpieczenia poprzedniego, to dlatego to podkreślam. Podkreślam, bo od teraz nigdy e, nie wezmę właśnie takiego wyjazdu bez dodatkowego ubezpieczenia. I jak już tak mówię o tym ubezpieczeniu i tak dalej, i tak dalej, e, to jest firma Hans, Hanse Merkur.
I to ubezpieczenie mi się po prostu sprawdziło. Także tak to u mnie było. Jak wiecie, mam współpracę z fly kropka p l, ale myślę, że najlepszą rekomendacją jest to, że polecam to nie tylko tutaj, ale też prywatnie. Moja siostra za tydzień ma wylot właśnie do Egiptu z fly kropka p l, <laughs> także lepszej rekomendacji chyba mieć nie mogę. Ja mam nadzieję, że siostra też coś pokaże na swoich social mediach z tego wyjazdu, tym bardziej, że ona wybiera inny kierunek, który też bardzo lubi. Na dziś to wszystko. Jeśli Wam się podobają moje wyjazdy, to koniecznie bądźcie aktywni w komentarzach, bo ja bardzo z chęcią polecę zaraz gdzieś jeszcze. A niebawem zrobię też materiały o lotach, bo w tym roku leciałam już dziesięć razy, a temat jest cały czas gorący. Jeśli chcecie, bym Wam powiedziała dokładnie, jak wygląda lot samolotem. Jak jesteście większe, to piszcie też to w komentarzach. Wszelkie pytania w materiale, na wszystkie pytania odpowiem. Do zobaczenia, cześć!